Witam Państwa na pomeczowej konferencji prasowej. G K S Katowice zremisował z G K S-em Tychy trzy do trzech. Najpierw o komentarz poproszę trenera gości, pana Jana Żurka.
Przepraszam bardzo, czy ja mogę sobie uzupełnić płyny? Dobrze, dziękuję. Eee. Mecz na pewno fragmentami, emocje bardzo dobre. Zostaną dwa zero. Doprowadzamy do sytuacji trzy dwa. Mamy dwie sytuacje meczowe. To jest Tomasz Doczekal, który trafia w poprzeczkę, powinien się trochę inaczej tutaj w tym momencie. No i Denis, który, który gdyby trafił, prawda, ale kończy się remisem i no i wiemy, jakie są wyniki pozostałych meczy. E, musimy ostatni mecz grać tak, żeby wygrać. Mm, I to jest tutaj chyba e, najistotniejsze. Nie będę mówił o emocjach, nie będę mówił o, o pewnych innych sprawach, bo, bo moja drużyna ma te emocje, bo moja drużyna cały czas walczy, cały czas walczy o życie. E, w każdym meczu dzisiaj też tak było. Skończyło się, jak się skończyło. Jeszcze jest kolejna sobota i jeszcze <laughs> jeden mecz przed nami. Dziękuję.
Oj, co można powiedzieć po raz kolejny. Kiedyś tak sobie myślałem, że chciałbym, aby nam mecz ułożył się tak, że strzelamy jedną, drugą bramkę i, i, i mamy mecz pod kontrolą. Tak się, tak się dzisiaj ułożyło, ale to, co stało się później, no to też to jest niedopuszczalne, żeby na takim poziomie w ten sposób tracić bramki. Myślę, że przede wszystkim atmosfera była bardzo fajna, typowo piłkarska i to, co się działo na trybunach, na pewno gdzieś tam powinno wyzwolić i myślę, że wyzwalało jakieś dodatkowe emocje, też udzielały się te emocje zawodnikom. Jeśli pada sześć bramek, no to powiedzmy, że, że mecz mógłby być interesujący dla kibiców. Natomiast no, ja naprawdę nie mogę się pogodzić z tym, że tak łatwo tracimy te, te bramki.
A co ja mam powiedzieć?
Cóż, został nam ostatni mecz w Płocku i, i trzeba zdecydowanie patrzeć w przyszłość. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i oddaję Państwu głos. Pytań nie widzę, także na zakończenie chciałbym tylko dodać, że dzisiejsze spotkanie oglądało trzy tysiące osiemset widzów. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję też. Czujesz to ja przeżywam.
Codziennie nowe informacje ze świata futbolu, artykuły publicystyczne, galerie zdjęć, a także internetowy sklep z pamiątkami piłkarskimi. Futbol to nasza pasja. w w w kropka love football kropka p l.